W życiu kierujemy się wartościami. Wydają nam się one wartościowe, warte tego, żeby się nimi kierować. Właściwie trudno się od tego słowa uwolnić, od tej wartości. Wartości wcielone są w język także i wartościami posługujemy się językowo. Możemy powiedzieć, że język jest nosicielem tych wartości. Nosicielem wartości, a w każdym razie ich nazw. Te nazwy same są dla nas czasami także wartościami, są wartościowe i dość często niestety się zdarza, że do pojmowania słów ogranicza się nasze pojmowanie wartości. Niektórzy bardziej cyniczni mogą sądzić, że wartości się ujawniają, czy też manifestują, a może nawet są głównie w języku. Takie wartości jak sprawiedliwość, uczciwość, godność. Niektóre z nich są słowami, które prawie hasłami bywają i mogą być manipulacyjnie używane. Takie pojęcia, słowa jak wrażliwość, tolerancja i inne pokazują najczęściej dobre rzeczy albo czasami ambiwalentne, jak to niekiedy bywa. Kierujemy się wartościami, kierujemy się też słowami, które te wartości nazywają. Dobrze jest czasem pomyśleć o tym, jak język gruntuje w sobie te wartości i w jaki sposób dostarcza nam możliwości myślenia. Bo myślimy przecież językiem, myślimy wartościami, myślimy słowami, a zatem myślimy też słowami, które te wartości nazywają.